Zapraszam Was na drugą część powtórzenia działu dotyczącego procentów. Numeracja zadań będzie kontynuacją, dlatego nie zdziwcie się, że wystartujemy od zadania 10. Dajcie znać w komentarzu, co tam ciekawego teraz przerabiacie na lekcjach matematyki i jaki dział przed Wami.
I never really know what's going on.
W lipcu cena telewizora wynosiła 2000 zł i to jest pierwsza informacja warta zakodowania przez nas. Mamy lipiec, mamy 2000 złotych. Idziemy dalej. We wrześniu cenę tę zwiększono, czyli mamy kolejny miesiąc i mamy podwyżkę o 9,4%, ale nie wiemy, ile to jest i nawet nie czytając dalej, wyliczamy sobie dowolnym sposobem. Mamy 2000 jako wszystko, co jest aktualnie i możemy sobie wyliczyć ten podany procent albo od razu sobie połączyć i obliczyć 109,4%. Obie wersje są jak najbardziej poprawne. Ja tutaj wykorzystam metodę proporcji, gdzie bierzemy dwie liczby naprzeciwko siebie i mnożymy ze sobą w liczniku. Jeśli jesteście po raz pierwszy w dziale procentów w lekcji w 15 minut, to tylko podpowiem, że warto się w takim razie cofnąć do poprzednich materiałów. Tam wszystko jest dokładnie omówione, skąd to się wszystko bierze. Procenty nam się skrócą, zera nam się skrócą i mamy teraz do wymnożenia 20 razy 9,4 dzielone na 1. I teraz możemy sobie 9,4 pomnożyć razy 2, na razie zapominając o tym zerze, i będziemy mieć 18,8 jako wynik mnożenia i zostaje nam jeszcze 0, czyli dziesiątka. Jak sobie to pomnożymy, to wyjdzie nam przesunięcie o jedno miejsce i dostaniemy 188 zł. O tyle wzrasta cena stara i nowa cena, bo wracamy do szukanych. Ile kosztuje cena telewizora, jaka jest cena telewizora po tej podwyżce, sama automatycznie nam się wyliczyła, bo wiemy, że to jest wzrost o 188 zł. To dla formalności sobie pokazujemy te 2000, które zwiększamy o 188 zł i mamy 2188 jako cenę wrześniową, którą należy jeszcze dodatkowo zapisać w odpowiedzi, żeby tutaj osoba, która sprawdza nam zadanie, szczególnie tutaj te informacje kieruję pod kątem egzaminu, który przed Wami. Jeśli osoba sprawdza, to musi widzieć, że Wy zakończyliście to zadanie i wiecie, że to już jest koniec. I taka odpowiedź to jest właśnie informacja dla osoby sprawdzającej. Aha, uczeń zakończył to zadanie, wie, że to jest koniec, wie, że już nic więcej nie trzeba tutaj robić.
W lipcu cena telewizora wynosiła 2000 zł i to jest pierwsza informacja warta zakodowania. Pani Magda zaplanowała, że w grudniu wyda 3000 zł. Budżet ten przekroczyła jednak o 25% i tutaj robimy sobie mały stop. Wypisujemy sobie informację, że wszystkie wydatki, które były planowane, czyli 100% zaplanowane na grudzień, wynosiło 3000 zł. Wiemy, że budżet został przekroczony o 25%, czyli tutaj wydatki były większe o 25% i w takim razie wydała pani Magda 125% zamiast planowanych 100% i od razu dowiemy się, ile to będzie złotych. I tutaj tego x musimy sobie policzyć i najwygodniej będzie nam tutaj użyć proporcji. Wielokrotnie Wam powtarzałam, że ten sposób działa zawsze, niezależnie od tego, jaki jest temat. Nie trzeba się zastanawiać, jaki ułamek będzie pasował do tego zadania, a jak łatwiej Wam będzie właśnie w postaci ułamków czy tych sposobów na skróty, to też nie ma najmniejszego problemu. Tworzymy sobie tutaj ułamek i bierzemy dwie liczby naprzeciw siebie i mamy tutaj 3000 razy 125% i to będziemy sobie dzielić przez tę liczbę, która jest naprzeciw x i zasada ta jest zawsze taka sama. Najważniejsze, żeby ułożyć procent pod procentem, liczbę pod liczbą. Tutaj nam się dwa zera skrócą, symbol procentu nam się skróci i mamy informację, że będzie to 30 razy 125 dzielone na 1 i można sobie zrobić 3 razy 125. Na razie o zerze możemy sobie na chwilę zapomnieć i wyjdzie nam wtedy 375. Dokładamy sobie 0 na koniec do naszych obliczeń, o którym na chwilę zapomnieliśmy i mamy informację, że to 125%, czyli to, co wydała faktycznie pani Magda, tyle wynosi w naszych złotówkach, 3750. I jeszcze mamy informację, że dodatkowo oprócz tej zwyżki zapłaciła 500 zł za zabawę sylwestrową i pytanie, jaką kwotę wydała pani Magda w grudniu. I to są nasze szukane, nie trzeba tego przepisywać, warto sobie to podkreślić, żeby wiedzieć, o co nas w ogóle pytają. I mamy informację, że dodatkowo ponad to 125% jeszcze pani Magda wydaje 500 zł, czyli do tych 3750 zł obliczonych dokładamy 500 zł i mamy końcową liczbę, czyli końcowo wydane, tutaj będzie jeszcze 12, 1 dalej, końcowo wydane 4250 zł i to jest odpowiedź, której od nas oczekują. Wszystkie wydatki pani Magdy wyniosły właśnie wspomniane 4250 zł. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zadania związane z procentami, czy łatwo Wam się liczy i jakiej metody najczęściej używacie. W zadaniu 12 liczba o 45% większa od nieznanej nam liczby a jest równa 87 i mamy obliczyć a. Była sobie liczba a. Stanowiła 100% wszystkiego. Teraz jest nowa liczba, nazywa się 87 i stanowi ona 45% więcej niż a, czyli dokładamy sobie do 100% 45 i mamy 145%. I teraz mamy wyliczyć a i tutaj nam się wszystko ułożyło. Ja zachęcam do wyliczenia proporcją i będziemy mnożyć dwie liczby naprzeciwko siebie. To jest 87 razy 100% i będziemy dzielić przez tą, która była naprzeciwko naszego a, czyli przez 145%. I pierwsze, co się tutaj nam skróci, to będzie symbol procentu. Możemy tutaj też sobie podzielić przez 5, ponieważ 145 dzieli się przez 5 i 100 też dzieli się przez 5, ale pewnie będziecie musieli użyć do tego działania pisemnego. To sobie właśnie takie wykonamy. I będzie tutaj tak, w jedynce piątka nie mieści się ani razu, ale w czternastce już zmieści się nam dwa razy i odejmiemy sobie 10, bo 2 razy 5 to jest 10. Zostaje nam 4, spada jeszcze 5 i mamy 45 podzielone na 5 to jest 9, 9 razy 5 to jest 45 i mamy wynik 29. Po skróceniu tutaj i jeśli 100 podzielimy na 5, to będziemy mieć 20 w tym miejscu. I mamy teraz 87 razy 20 i dzielone na 29. Można pokusić się o sprawdzenie, czy 87 i 29 przez siebie się w jakiś sposób dzielą i możemy sobie sprawdzić, czy dwie dwudziestki dziewiątki to dadzą nam 87. Jak sobie ktoś to trochę oszacował, to wie, że nie, ale sprawdźmy, tutaj sobie mamy 18, 1 dalej, tu będzie 58, czyli za mało, ale sprawdźmy, czy może 3 dwudziestki dziewiątki będą tutaj się pasowały w 87. Tu mamy 7 i 2 dalej, bo 27 to jest 9 razy 3, 9, 3 razy 2 to będzie 6 i plus 2 to 8, czyli idealnie i możemy sobie skrócić Dzieląc przez 29, 87 to będzie 3, a 29 dzielone na 29 to będzie 1 i ostatecznie mamy 3 razy 20 pierwszych, czyli 60 pierwszych, a to daje nam liczbę 60. To jest nasze A, które było na samym początku. W zadaniu 13 w pewnym barze mlecznym przy zakupie dwóch porcji naleśników z truskawkami trzecią można kupić za 40% ceny. Pan Jan skorzystał z tej oferty, kupił 3 porcje naleśników z truskawkami i zapłacił 30 zł. I mamy tutaj pytanie, czy podstawowa cena jednej porcji z truskawkami to 10 zł, czy 12 zł i 50 groszy. To mamy taką informację, że jak kupię sobie jednego naleśnika, zapłacę 100%, kupię sobie drugiego naleśnika, zapłacę 100% i kupię sobie trzeciego naleśnika, to zapłacę 40% ceny. Pan Jan właśnie taki zestaw kupił, czyli 3 naleśniki i zapłacił za to 30 zł. Czyli mamy tutaj łącznie 240% i to jest nasze 30 zł. Możemy tutaj użyć proporcji i zaznaczyć, że chcemy sobie obliczyć tą podstawową porcję, czyli 100% i nam się tutaj będzie wyliczało. Możemy też sobie to doliczyć poprzez dzielenie i zrobimy to jednym i drugim sposobem. Dla przypomnienia mamy tutaj dwie liczby naprzeciw siebie, czyli będziemy mnożyć 100% razy 30 zł. Będziemy dzielić przez tę liczbę, która była naprzeciw niewiadomej, w tym przypadku naszego x, czyli 240%. Procenty nam się skrócą, jedno zero nam się skróci. Jak bardzo będziemy chcieć, to możemy również podzielić sobie 24 i 3 podzielone przez 3 to tutaj będzie 1, a tutaj zostanie nam 8 i w tym momencie mamy 100 razy 1 dzielone na 8. I jak sobie 100 podzielimy na 8, to ładne 10 nam nie wychodzi i bez większego liczenia można od razu zaznaczyć, że to będzie 12 zł i 50 groszy, bo odpowiedź 10 po prostu nam z tego nie wyjdzie. Możemy sobie to podzielić na 2 i będziemy mieć 50 czwartych, możemy podzielić na 2 i będziemy mieć 25 drugich. Możemy podzielić to na 2 i właśnie w ten sposób powstanie nam prawidłowa odpowiedź. Drugi sposób poprzez doliczanie polegałby na tym, że mamy 240 do 30 zł, tu będą procenty i będziemy sobie to dzielić tak, aby tutaj powstało 100%. Możemy sobie podzielić przez 3 i będziemy mieć 80% To będzie 10 i znowu to by była dla nas informacja, że skoro 80% naszej kwoty to jest 10 zł, a my chcemy 100%, to w takim razie musi być to odpowiedź B i to można było wziąć na logikę, nie doliczając konkretnej wartości. Ale moglibyśmy sobie to jeszcze podzielić na przykład przez 2, to by było 40% i tu by było 5 i moglibyśmy sobie to jeszcze podzielić przez 2 i tu by było 20%, bo z 40 to my sobie za bardzo nie zrobimy 100%, ale już z 20 to my możemy sobie mnożąc razy 5, możemy sobie zrobić 100% i będzie to właśnie tutaj 12,50, a tutaj 100%. Jak widzicie, każdy sposób jest dobry, jeśli prawidłowo użyty da nam poprawną odpowiedź, a czasami nawet nie doliczając jej do końca można tą odpowiedź, jeśli jest do wyboru, zaznaczyć. Druga część. Pan Jan zapłaciłby tyle samo za 3 porcje naleśników z truskawkami bez korzystania ze zniżki, gdyby podstawowa cena była obniżona o. Czyli przyjmujemy do wiadomości, że jest mała zmiana, nie ma żadnej promocji, ale naleśniki kosztują trochę mniej. Czyli mamy 3 sztuki naleśnika, każdy kosztuje tyle samo i nadal płacimy 30 zł. I z tego wiemy, że w takim razie każdy by musiał tutaj naleśnik kosztować 10 zł i wiemy, że aktualnie kosztuje 12,50. Gdyby jego cenę zmniejszyć do 10 zł, to pytanie, czy spadłaby ona o 1/4, czy o 1/5. Wiemy, że spadłaby o 2 zł i 50 groszy. I teraz, czy to jest 1/5, czy 1/4 ceny? Gdyby podzielić te 12 zł i 50 groszy na 4 równe kawałki, czyli tak jak mamy w odpowiedzi C, to otrzymalibyśmy wynik równy ponad 3 zł. Jeśli podzielilibyśmy na 5 kawałków, to nasze 12,50 i to już tutaj nam wyszło, to byśmy mieli równe 2 zł i 50 groszy. I stąd potwierdzenie, że cena musiałaby, ta podstawowa, zmniejszyć się o 1/5, aby pan Jan również zapłacił 30 zł, ale nie skorzystał z żadnej promocji.
Na rysunku przedstawiono wyniki sprzedaży ołówków i długopisów w sklepie papierniczym Stalówka. Z rysunku wynika, że ołówków sprzedano mniej niż długopisów o konkretną wartość procentową. Tutaj mamy informację w sztukach, czyli 50 sztuk długopisów i 40 sztuk ołówków. Łącznie sprzedano 90 i wiemy to poprzez dodanie sprzedaży. 90 sztuk sprzedano. Na rysunku mamy te wyniki. Z rysunku wynika, że ołówków sprzedano o ileś procent mniej. To weźmiemy sobie względem długopisów, czyli długopisy były wymienione jako ostatni element. Od 50 odejmiemy sobie 40 i podzielimy przez długopisy, czyli przez 50. Pomnożymy razy 100, żeby otrzymać procent i mamy 10 pięćdziesiątych razy 100%. Tutaj możemy sobie ten ułamek skrócić. Możemy go zamienić na ułamek dziesiętny albo liczyć dalej w ułamkach zwykłych, gdzie po wymnożeniu mamy 100% podzielić na 5 i da nam to 20%. I jest to ta odpowiedź, która mówi, o ile procent mniej sprzedano ołówków względem długopisów.
W zadaniu 15.
Po obniżce ceny o 40% za pendrive zapłacono 99 zł. Ile kosztował pendrive przed obniżką? I mamy następujące informacje. Był sobie pendrive, który kosztował 100%. Następnie cena ta spadła o 40%, czyli zostało nam z tych 100% 60% ceny i teraz możemy zapłacić za niego 99 zł. Pytanie brzmi, ile ten pendrive kosztował, zanim ta cena spadła do 60%? I tutaj możemy sobie ułożyć proporcję, że 100% to jest nasz x, 60% to jest aktualna jego wartość i tutaj właśnie polegał na tym haczyk, że to 40% to nie jest 99 zł, tylko to jest obniżka i trzeba było sobie stworzyć samodzielnie 60%. I w takim razie metodą proporcji mnożymy dwie liczby, które są naprzeciw siebie, to będzie 100% razy 99. Następnie dzielimy przez to, co jest naprzeciw x. Mamy tutaj 60%. Będziemy sobie to skracać, zera będziemy skracać, jak się bardzo uprzemy. Możemy również skrócić sobie 10 i 6 dzieląc przez 2.
a następnie 3,99 dzieląc przez 3. I ostatecznie mamy do wyliczenia 5 razy 33 pierwszych i możemy to zrobić w ten sposób, żeby ominąć działanie pisemne, że będziemy najpierw robić 5 razy 30, następnie 5 razy 3 i wyjdzie nam 150, do tego dokładamy 15 i ostateczna cena to 165 zł i jest to cena przed obniżką o 40% i jest to cena, którą zapisujemy sobie w odpowiedzi, kończąc to zadanie.
W zadaniu 15.
Po obniżce ceny o 40% za pendrive zapłacono 99 zł, ile kosztował pendrive przed obniżką. I mamy następujące informacje. Był sobie pendrive, który kosztował 100%. Następnie cena ta w kolejnym zadaniu również obniżki, podwyżki, ten temat, bo w księgarni obniżono ceny wszystkich książek o taki sam procent, jeszcze nie wiemy o jaki. Cena książki Sławne obniżki zmieniła się z 25 na 22 zł. I od tego sobie wystartujemy. Była sobie cena 25 zł, czyli musiała wynosić 100%. Teraz wynosi 22 zł i to jest ileś procent starej ceny. I tutaj najwygodniej jest to liczyć procentami. Jeśli macie inny sposób na to, to też śmiało go używajcie. Pamiętajcie, że układanie odpowiednich ułamków działa, ale trzeba do dobrego zadania właściwy ułamek utworzyć. A tutaj najważniejsza zasada: procent pod procentem, liczba pod liczbą i to, co w liczniku i mianowniku, tak jak Wam mówię, dwie liczby naprzeciw siebie mnożymy, dzielimy przez to, co jest naprzeciw x. I mamy teraz możliwość podzielenia sobie przez 25 setki i 25. Tutaj będziemy mieć 4 i mamy 22 razy 4 pierwszych, czyli 88 pierwszych i mamy 88%. Czyli obniżka była, skoro tu było 100%, a teraz mamy 88, to widzimy, że obniżono każdorazowo cenę o 12%. Czyli taki mamy spadek i czytamy dalej. Jaka będzie nowa cena książki Nieznane podwyżki, która do tej pory kosztowała 30 zł? I tutaj robimy sobie jeszcze 30, to jest nasze 100%, a my potrzebujemy właśnie 88% lub 12, obojętnie. Tutaj nam wyjdzie od razu nowa cena. Gdybyśmy użyli 12%, to trzeba by było od tych 30 odjąć obliczone 12 i wtedy wyszłaby kwota, ale oba sposoby są jak najbardziej poprawne. Bierzemy dwie liczby naprzeciw siebie. I tak jak widzicie, w zależności od tego, jak sobie zapiszemy, to raz na jedną, raz na drugą te liczby mogą być zapisane. Nie ma to najmniejszego problemu.
żeby dalej wykonać obliczenie, czy to będzie z lewej na prawą, czy z prawej na lewą, to zawsze nam się wyliczy, dlatego ja tak bardzo lubię ten sposób, który jest często omijany w szkole albo niezbyt mocno eksponowany, bo każą Wam trochę liczyć na skróty, ale niestety nie każdy jest w stanie zapamiętać, który skrót do którego zadania pasuje. I teraz mamy 3 razy 88, dzielimy sobie jeszcze na 10. Możemy tutaj 10 i 88 podzielić przez 2. Zawsze to będą mniejsze wartości. I mamy 3 razy 44 dzielone na 5, chociaż w tym przypadku akurat to skracanie nie bardzo nam się opłaci. Lepiej będzie wyliczyć właśnie to 3 razy 80, dołożyć do tego 3 razy 8 i podzielić przez 10, bo dzielenie przez 10 nie wymaga od nas działań pisemnych, tak jak dzielenie przez 5. I mamy 240 dodać 24, będziemy dzielić przez 10 i mamy 264 i wystarczy podzielić przez 10, wprowadzić przecinek i mamy 26 i 40 setnych jako wynik ostateczny. I to jest właśnie ta cena, która będzie po obniżce z 30 zł na 26 i 40 groszy. W pierwszym dniu wyprzedaży sprzedano 70% bluzek, a drugiego dnia 40% pozostałych bluzek. Do sprzedania jest jeszcze 36 bluzek, ile bluzek sprzedano podczas dwóch dni wyprzedaży. Jest to zadanie złożone, które będziemy sobie rozwiązywać od końca. Mamy pierwszy dzień wyprzedaży, było nie wiadomo ile bluzek, sprzedaliśmy 70% i zostało nam nie wiadomo ile bluzek, które stanowią 30%. I teraz w drugim dniu mamy nie wiadomo ile bluzek, ale to jest nowe 100%, bo zaczynamy dzień i tego dnia ta liczba bluzek to jest nasze 100% i z niej sprzedajemy 40% i mamy znowu nie wiadomo ile, które stanowi 60%. I tutaj mamy informację, że do sprzedania, załóżmy trzeciego dnia, zostaje nam to, co było na koniec drugiego dnia i jest to 36 bluzek, czyli jednak cofamy się do tego pokracznego trójkąta i mamy tutaj 36. I teraz to pytanie sobie podkreślamy, ale zostawiamy, bo do odpowiedzi jeszcze daleka droga. I mamy tutaj 36, to jest 60%. I mamy 36, 60%. Potrzebujemy 100%, możemy sobie to doliczyć poprzez dzielenie, mnożenie i tutaj weźmiemy sobie, podzielimy przez 6 jedną i drugą stronę, uzyskamy 10% a to następnie pomnożymy razy 10, bo nas interesuje 100% i tą metodą doliczania możemy sobie tutaj szybko to wyliczyć. I mamy informację, że tego drugiego dnia 100% to było 60 bluzek, czyli to było 30% na koniec pierwszego dnia. I teraz idziemy sobie tutaj i wiemy, że 60 bluzek to 30%. 60 to 30% i też tą metodą doliczania możemy sobie to dość szybko policzyć. Możecie też proporcją, jak Wam wygodniej. I tu mamy 10%. W ten sposób nam powstało. Tutaj mamy 20, chcemy mieć 100%, czyli robimy jeszcze raz 10 jedną i drugą stronę. Mamy 200 do 100% i to 200 to jest 100% naszego pierwszego dnia. Wracamy do pytania i w pytaniu było, ile bluzek sprzedano podczas dwóch dni. To tak, pierwszego dnia było 200 bluzek, nie wiem ile sprzedano, ale zostało nam 60. I teraz poprzez odejmowanie wyliczam, że sprzedano 140 bluzek pierwszego dnia. Drugiego dnia mieliśmy 60, udało nam się sprzedać 36, nie do końca, udało nam się sprzedać nie wiadomo ile, tak jak poprzednio, ale wiemy, że zostało 36 i po odjęciu mamy informację, że sprzedano 24. I teraz łączymy sobie to, co sprzedano, czyli te 140 z pierwszego dnia i te 24 z drugiego dnia i łącznie sprzedano 164 bluzki i to jest odpowiedź, jakiej oczekują. 164 bluzki sprzedano. Mógłby być ten sam zestaw danych, a pytanie mogłoby być na końcu, ile bluzek było na początku pierwszego dnia, nim wyprzedaż ruszyła. Czyli tu mogą być różne pytania, ale sam proces obliczeń jest taki sam. Zaczynamy to zadanie tak naprawdę licząc od końca informacji do początku. Przed nami ostatnie zadanie z powtórzenia i jednocześnie z działu drugiego, jakim są procenty. Na początku lekcji nieobecni uczniowie stanowili 25% uczniów całej klasy. Ja jestem zwolennikiem od razu wypisywania tego, co wiemy. Nasza klasa liczy 100% uczniów i mamy informację, że 25 jest nieobecnych, czyli 100% odjąć 25%, co daje nam 75%. Daje nam też informację, że tyle uczniów było obecnych. I teraz po kilku minutach przyszedł Staszek, czyli mamy nową sytuację. Do tych 75% dołączył Staszek. I wtedy nieobecni przy tej nowej sytuacji stanowili 1/5 klasy. To są nieobecni. Po zamianie na procenty mamy 20%, czyli Nowy zestaw nieobecnych i nowy zestaw obecnych i tu będzie 80. I pytanie, ilu uczniów liczyła ta klasa? Wiemy, że gdy doszedł jeden uczeń, to nieobecni z 75 wskoczyli na 80%, czyli 5 punktów procentowych nam się tutaj ten wynik zmniejszył, tak? Gdy dołączył ten chwilowo nieobecny Staszek. I ilu uczniów ma ta klasa? Oto jest pytanie, jak się zabrać tutaj za obliczenia? Właśnie korzystając z tego Staszka. On spowodował skok o 5% i to był jeden uczeń. To teraz, jeśli mamy tego jednego ucznia, to sprawdźmy, ilu nam tutaj wyjdzie wszystkich uczniów. Jeśli sobie pomnożymy dwie liczby naprzeciwko siebie i podzielimy przez tą liczbę, która była naprzeciwko x, czyli 5%, tutaj od razu nam się skracają procenty i znowu mamy 100 piątych, czyli 20, ale tym razem nie 20%, a 20 uczniów. Tylu liczyła nasza klasa z zadania. I tutaj właśnie kluczem do rozwiązania była informacja, że ten plus 1 Staszek to było tak naprawdę plus 5%, patrząc względem tego, co było, a co jest po naszej zmianie. I to był startowy początek, który gdzieś musiał być sam wygenerowany przez nas, aby to zadanie rozpocząć i rozwiązać poprawnie, a jak w każdym zadaniu tekstowym na samym końcu wpisujemy odpowiedź, a bardzo często ją po prostu przepisujemy. Lekcja 43 to będzie nowy dział figur geometrycznych.